Czy wiertarka to wytrzyma? Prędkość jest taka. No dalej. O! Ła! Chyba wyleciało. Uff. O, nie widać mnie. O. Cześć. Teraz będę montował skrzydło do prądnicy. Zaraz przyniosę prądnicę. Ten prototyp skrzydła. Myślałem, że to będzie za dużo podgięte, że to nie będzie fajnie się kręcić, ale całkiem fajnie zgarnia wiaterek, także uff. Ta rura był, miała fi czterdzieści centymetrów, tak jak podawałem w poprzednim filmie o pionowym wiat-, wiatraku. Te cztery skrzydła zostały przecięte na pół. Testowałem wiatrak o połowę cieńszymi skrzydłami, z połowę cieńszymi skrzydłami i niestety dwa wolty tylko podskoczyły, więc efekt był słaby, więc postanowiłem poprzecinać te połówki na tego rodzaju skrzydła i dlatego mi wyszedł taki profil. Także zostało mi jeszcze Jeszcze mam dwie połówki, więc ten, <clears throat> wykorzystam jeszcze tą jedną połówkę i zrobię dwa skrzydła i zrobię wiatrak czterołopatowy, żeby lepiej zgarniał wiatr, bo nie zawsze wieje mocno. Jak będzie większa płaszczyzna, wiadomo, efektywność będzie lepsza. Na razie to jest prowizorycznie zrobione na listewce, przykręcone. Także, ale chwilowo do testów może być. Idę po prądnicę. Dobra, mam prądnicę. Trochę waży, nie wiem ile, ale można sobie trenować troszkę takim ciężarem z piętnaście kilo lub dwadzieścia, coś koło tego waży. Coś koło tego waży. Okej. O, coś tutaj trze. Śruby zostały poluzowane i on się, rotor się troszkę wykrzywił i coś tam nie obciera. Zaraz go, zaraz go doprowadzimy do ładu. Klucz, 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 klucz. Jest klucz. Tu trzeba dociągnąć. O, nie tak tylko. Znaczy tu poluzować. Mm. Teraz co? Trzeba by było to jakoś coś podłożyć, żeby to się... Jakieś drewienko. O. Się robi z, z drewna, to się drewno ma. Tutaj same trociny są, bo robię <clears throat> wyroby z drewna do restauracji i, i pizzerii wyposażenie, więc uff, tutaj nie mogę spawać ani nic w tym stylu, bo to jest drewniane i, i pełno trocin dookoła, więc sprawy spawalnicze to albo na zewnątrz, na polku, na polu, albo na dworze, jak to woli.
U nas jest pole w górach, a na Śląsku jest dwór, choć tam królów nie było. Się śmieją. Ią, ią. Coś tam, coś tam odcina, ale co? I... Czekaj, dobra. Odwrócimy gościa. Odwrócimy gościa. Tu jest mostek prostowniczy. Trzy fazy są. Wychodzi plus minus. Uzyskałem y, jałowego prądu, podłączając szajbkę i silniczek. Taki niemocny, z pralki. I uzyskałem y, na tym coś trzydzieści sześć woltów. Przy takich obrotach, ja wiem jak to było. Szajba była tej wielkości. Zresztą tu jest nawet widać odbicie. A, a tutaj y, przy silniku była szajbka taka mała, więc takie obroty tam, ja wiem ile to miało, z, z trzysta obrotów albo coś w tym stylu. I jałowego miał trzydzieści sześć woltów. Amperów, am-, amperaża nie sprawdzałem wtedy. E, do takich wysokich, e, amperaży to dobrze mieć miernik albo cęgowy, albo konkretny miernik, bo ten miernik, który jest multimetr tak zwany, to pisze, że do dwudziestu amper, ale jak się podłączy na chwilę, to przewody się grzeją, może się stopić, to, to nie da się tym mierzyć, więc amperaża uh, nie mierzyłem, ale, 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 ale <clears throat> producent mówił, że ta prądnica jest do trzydziestu amper. Prawdopodobnie tyle ma. A, <clears throat> a ile ma, to się okaże w praniu, jak będą cztery skrzydła. Zobaczymy, jak to będzie hulać. Chętnie zrobiłbym szersze skrzydła, tylko musiałbym na-, nabyć większą rurę. Tylko ciężko, nie wiem, czy są takie rury P C V powyżej czterdziestu, czterdziestu centymetrów. Widziałem, że są takie do kanałów, ale są karbowane.
Jakby była sześćdziesiąt centymetrów, to można wtedy no, spokojnie z pięć centymetrów dołożyć na szerokość i wtedy będzie lepiej zgarniało wiatr. Przy lekkim podmuchu już będzie pracować. Im większa płaszczyzna, tym jest bardziej yy, wiatrak efektywniejszy, prawda? Może mniejsze będzie miał obroty przez to, ale wtedy można dla zwiększenia obrotów na przykład skrócić średnicę. Przynajmniej mi się tak wydaje. Przetestujemy, zobaczymy. Hmm, bo im większy, większa średnica wirnika, tym wolniej się kręci, prawda? I jak jest mniejszy, mniejsza średnica, to szpula szybciej. Więc podejrzewam, że mm, lepiej zrobić ciut szerszy profil, a krótszy. Uzyska się, myślę, lepsze rezultaty. Nie wiem, będę testował. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Na razie chcę to zrobić. Muszę później dorobić yy, przedłużenie masztu, bo, bo ten maszt tamten yy, był, nie wiem, dwa metry miał. Ten pionowy trzeba dołożyć jeszcze, jeszcze drugie dwa metry, żeby, żeby koło, yy, no wiecie o co chodzi, żeby był po prostu wyżej. Żeby dziecko nie podeszło i nie dotknęło ręką, bo utnie, prawda? Musi być na pewnej wysokości. Nie chcę za wysoko, bo tu na stałe nie będę fundamentów wkopywał, bo będę się <clears throat> za jakiś czas, za jakiś czas przeprowadzał, bo buduję dom na Bukowince Tatrzańskiej i tam są też fajne warunki wietrzne, bo, bo na górze niedaleko, niedaleko term Bukowiny Tatrzańskiej, także będę miał blisko. Być może nowi yy, przyjaciele z branży eksperymentalnej. Chciałbym kiedyś poznać yy, jak najwięcej takich ludzi, żebyśmy się spotykali. Na przykład i wspólnie robili jakieś tam, wymieniali się doświadczeniami, eksperymentami i tak dalej. I można wtedy fajnie spędzić, spędzić czas. Będę miał tam parę pokoi wolnych, także nie za dużo, ale będzie możliwość się spotkać.
Będę miał większy warsztat murowany. Będzie też część do metalu, do spawania, jakaś tokarka, coś. Będzie można porobić fajne rzeczy. Taki mam plan. Daj Boże zdrowie i żeby to wszystko dobrze szło. A później zobaczymy. Także bardzo chętnie poznam młodych Einsteinów, którzy, którzy coś, coś próbują robić, eksperymentują i tak dalej. Chciałbym stworzyć taką grupę takich ludzi i wymienić się doświadczeniami i tak dalej, wspólnie się zabawić ewentualnie i, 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 i efektywnie spędzić razem czas, powiedzmy jakiś tam weekend czy coś, czy w lecie, czy, czy, czy zimą. Także taki mam plan. Dobra, gadu gadu, a tu robota stoi. Gdzie? Co tak szumi? Już chyba wiem, co szumi. <laughs> Kabel obcierał. Oj, Einstein. Dobra. Tutaj do tego trzeba radiator zastosować, większy, bo przy dużych wiatrach będzie duży prąd i to się będzie nagrzewać. Dlatego jest tutaj otwór i trzeba tu przykręcić to do radiatora jakiegoś fajnego. Wtedy będzie chłodzenie lepsze. No i teraz nie obciera. Ale przy okazji ustawiłem przerwę. E, mój multimetr, chyba mu bateria padła i za bardzo nie pomierzę, ale teraz przyniosę listwę L E D, podłączymy i zobaczymy efekt, jak pracuje prądnica, przynajmniej na razie. Troszkę rozjaśnię kamerkę, bo tak ciemnawo. Tu mam, ho, tu mam listwę L E D. Się mi tutaj już przyczepia. Magnesików. Plus gdzie minus. O, ho, ho. Gdzieś było napisane. Tu jest plus, plus, tylko nie wiem, który to było. O, daje. Widać coś? Widać.
Świeci dosyć fajnie. Żaróweczki. Żaróweczki gdzieś tam miałem. Muszę przynieść. Ale to później. W każdym razie działa. Daje prąd. Daje prąd, to jest ważne. Przy jakimś tam, przy jakichś obrotach. No to jest słabe. Tę konstrukcję tylną to bym proponował wzmocnić jakąś dodatkową blachą, grubą albo coś, bo jak będzie napór, tu będzie na tych śrubach przyczepiony prądnica i to będzie pracować, to to może się wyginać. Może nie, może tak. Troszkę to jest takie delikatne. Przy takich dużych obciążeniach może być, może być właśnie jakoś tam praca tego i dlatego też nie można z-, yy, ten zmniejszać maksymalnie, yy, od tych szczelin, bo jak to się wygnie, to będzie ocierać, prawda? Także zobaczymy. Te szpilki też takie są delikatne. No zobaczymy. Producent mówi, że, <clears throat> że ta prądnica ma pięćset do siedmiuset watów do trzydziestu amper. Dwa, y, woltaż ma dwanaście do dwudziestu czterech, czyli dwudziestka czwórka to jest. I wierzę, bo jak testowałem na silniczku, to nawiercimy, nawiercę tutaj dziurki, w tym założymy i na wiatr. Ciekawe, czy utrzymam takie, takie coś. To waży w pierniki, a tu jeszcze wiatr dojdzie. Uff. Zobaczymy. Listwy L E D podłączymy. Będzie świecić. Niedługo będzie ciemno, bo jest pół do piątej, przeszło. W jedną stronę. W drugą stronę, dobra. Okej, teraz trzeba jakoś to przymocować. To śmigiełko. Stoi kolego. Teraz tak, trzeba mierzyć odległość.
Ile to jest? No idealnie. dwanaście. dwanaście. Okej. Okay. Do wiertarki. Do wiertarki, czyli tam. Wyżej, wyżej. Guzik z wiertarki, jak tam przecież nie wejdę ze skrzydłem, musiałbym rozkręcać całość. Po prostu wezmę wiertarę i, i tyle. No, się co pieścić.